Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku The Sims 4 z serii Przygody Mii.
Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Na tym momencie ostatnio skończyliśmy. Nie wiem, czemu oni tego nie wyrzucają. Możliwe, że będą dwa te krótkie odcinki, bo już jest 10, a ja niedługo do roboty się wybieram. Ale dzisiaj nagrywam, a jutro raczej zmontuję, albo jak nie, to w piątek. No, bo dzisiaj jest środa. Ale niedługo do pracy, ale niedługo, nie, no weź. Niedługo możliwe, że będę miała więcej czasu do nagrywków, do nagrywek, <laughs> sorry. Więcej. Podaj śniadanie, a weź tost francuski. Coś mi tu, co tu to? Aha. To też sprzątnij. Zanim coś ugotujesz, to też to sprzątnij. Bo brudno. Co ty? Aha, do pracy, no to idź! Idź! Te. W pracy się załatwisz. Zjesz. Jak coś, to ja będę też piła kawę w międzyczasie i jadła ja śniadanie. <laughs> Więc mam nadzieję, że to nie będzie wam przeszkadzać. Super, jeszcze kran rozwalił. No proszę. Przepraszam, z pełną buzią się nie mówi. <clears throat> Ten pokój w sumie mógłby... On nie wygląda tak dziewczęco. Tu kuźde wygląda tak dziewczęco, bo tu ma różowe. Musiałabym to zmienić. No widzisz. No już robisz sobie jedzonko, no. Na szczęście nie mamy kota ani psa, chociaż w sumie chciałabym mieć pieska. Może kupimy sobie pieska, zaadoptujemy. Albo kotka, albo dwa kotki. <laughs> Nie wiem. Zobaczymy, bo jeszcze nie mają aż tak dużo funduszy, no ale może kiedyś. <laughs> Kiedyś. Dobra, ja to zmienię jednak. <laughs> Tak się nie da, nie? Bez sensu. To co to za tapeta? O, ta jest ładna. Ja chcę to. Daję jej to. A tu, jak to jest pralnia, to damy to. Super. Dobra, zmieniliśmy. <coughs> A i ty pracuj ciężko. Trzeba zarabiać pieniążki. Bo Lu chodzi niestety w soboty, ale ty też chodzisz na studia, czy... Tak, aha, tak, ty też chodzisz. Wybaczcie, bo ja gram też poza nagrywkami, no gram inną rodziną, która też niektórzy tam chodzą na studia, niektórzy nie, więc czasami się mi to myli. <laughs> Finn wstał, to sobie weź resztki. A ty masz? Dobrze napisałam, czy nie? A, nieważne.
Yaug.
Sorki za mlaskanie.
Oh.
A weź to się ubierz. No i wyrzuć zepsute jedzenie. A potem weź resztki. Kto kuźde włączył radio? Nie ma radia. To wam się nie przyda. <laughs> To będzie wasze. A możesz iść ten? Nie możesz. Ale oddać pracę semestralną. Pisałeś pracę semestralną może? Zobaczymy. Uniwersytet, zadania na kursy, praca semestralna. Te! Praca semestralna sama się nie zrobi. Ale posprzątałbyś to i to byś wytarł. Bądź dzieckiem porządnym. No.
Dobra. Stój. Napraw to. A ty zmienisz brudną pieluszkę, bo widzę, że ma brudną pieluszkę. Aha, no. To ojciec się tym zajmie. Nie! Ty na studia idź. <clears throat> Przepraszam. Idź. Ojciec się zajmie nią. A mógłby się wziąć... A właśnie. Właśnie. Musisz się w końcu oświadczyć. Naszej Mii. A ty idziesz do szkoły? <clears throat> Dobra, idź do tej szkoły. Idź do tej szkoły, gadam do ciebie. Przepraszam. Jeżeli ktoś mi powie, że nie da się w Simsach denerwować, to włączcie mu ten odcinek. <laughs> Nie no. Da się czasami zdenerwować w Simsach. Rób notatki. A ty sobie... O, właśnie, ty miałeś zdobywać przyjaciół. Bo tak. Ale ono nie jest głodne. Dobra, nakarm ją. Wytrzesz podłogę. Bo tym się miał Finn zająć, ale on szedł do szkoły, więc no. Czemu to w ogóle... Teraz widzę, że zepsuło się coś tu. Widzicie to? <laughs> Patrzcie to. Myk, działa? Wszystko? No. Aha. Fajnie. Ja muszę za was to robić wszystko. A ty masz o której zajęcia dzisiaj? Na 15. Tak? No, dobra. To potem możesz pisać dalej pracę semestralną. Co znowu? Swoje dziecko. Ej, musimy zrobić... Ej, mam pomysł, nie? Mam super pomysł, ale to w kolejnym odcinku. <laughs> Dzisiaj odcinek będzie... Mia wróciła.
Wicks.
A jakby tak... O, czekajcie, bo... Ej, tu jest kurz, widzę. Króliczek z kurzu. Kurde. Zasłania mi to. Wow, wow. Nie. Zrobimy tak. Tak. O, o.
Dobra. Tak może być. A ty, Mia, weź, załącz... Joju, królicek. Nakarm go. Ojoj. Ojoj. Ale przykro mi bardzo, muszę odpalić sprzątanie. A ty idź potem zajmij, przytul też ty dziecko, bo zajęłabyś się tym dzieckiem. <clears throat> A nie. Nie wiem, co ty robisz. Mhm. Mm-mm. Czemu ty do mnie dzwonisz, Kayoshi? Idź ze swoją. Morgan, idź.
Rita.
Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja zazwyczaj jak gram w Simsy, zazwyczaj przyjaźnię się od jakiegoś czasu, jak gram już tak dłuższą rodziną. A nie, że wiecie, tworzę nowy zapis, bo mam nowy scenariusz, to gadam, a nie, dobra, nowy scenariusz, to do tej rodzinki to wpasuje. Żeby, wiecie, to było pokolenie takie. Staram się grać jedną rodzinką. No ta rodzinka jest do nagrywek, ale mam jeszcze taką rodzinkę, którą... No taką swoją. I zazwyczaj przyjaźnię się właśnie z Molly i Morgan. Nie wiem, czy wy też tak macie. Dobra, wytrzymasz. Katy, idziesz znowu. No, uspokój się! Tu też, bo jest już króliczek. Zacznij sprzątanie. Podejdź tutaj. Czy ty masz odrób lekcję? Aha, fajnie. To też możesz sprzedać. Bo wam się to przyda. W sensie wam się to nie przyda. Aha, ej, właśnie, Mia, bo ty <laughs> powinnaś sprzedawać. <laughs> A ja cały czas się skupiam teraz na nauce z uniwerku. No bo to jest właśnie ciężkie z tym. Dlatego cieszę się, że pobrałam mody, które masz skrócone z kursy, bo masz... Znaczy jest wiele kursów do skrócenia. Bo jest 3, jest 6, jest 8, jest nawet więcej niż 12.
Oh, Kimba.
Ale ja wziąłam sobie 6, bo jest mniej. <laughs>
Oh,
<laughs>
Bama. Flume. Apollo Chaba. Charso Denoy. Flizza. Flagisi.
No i myślę, że ten drugi odcinek będzie ostatnim odcinkiem w Simsach.
Abushar.
Z przygodami.
Kinikim. Umu. Worse Patuni. Gawabi. Yanibi Yanka. Claude
Wypłata. Znaczy czynsz. Wypłata. Gdzie masz tą skrzynkę i zapłać. Kurde. O kurde. O, takie, że chciałam mieszkanie, nie? Idź spłacić ten dług. Znaczy dług, kurde, idź opłacić czynsz. Sorry, właśnie ja dzisiaj jakaś taka... Och. Jeszcze nie wiem, co mi się stało, ale mam katar, a no nie wiem. Kto ma dzisiaj urodziny? Nasza Hope! Ty, bo Hope ma urodziny. O kurde. Tak, ty się załatw. O kurde. <laughs> Przepraszam. Dobra, w szkole się umyj. Rozpłakane niemowlę. Zmienimy ci brudną pieluszkę. A potem postarzymy cię. O. Czemu czynsz jest taki drogi? O kurde. Teraz bym bransoletkę rozerwała. Jeju, sorry. <laughs> Wybaczcie, serio. Damy to tu. Bo czemu by nie? W sumie odkurzacz nie jest potrzebny. <laughs> No bo nie jest w sumie potrzebny, bo mamy ten odkurzacz. Co to jest? Aha, z ambrozji, okej. A, bo już nie ma tego wyzwania. Tak zwlekałam z tym. <laughs> To ci jest potrzebne? To ci też nie jest potrzebne. Bo po co ci to? Co? Aha, na pewno. Uważaj, bo uwierzę.
Lu, chodź, dobra, ty to zrobisz. Zmień brudną pieluszkę. Aha, już zrobiłeś to. Czekaj. Zrobiłeś to? Tak, bo nie. Aha. Aha. Dobra, to weź ją postarz już. A ty robisz sobie za... No kurde! Lu! Rozwaliłeś! Znowu! Co to za dziecko? Jak ona wygląda? Damy spokojna. <laughs> Bo tak. <laughs> Sorry. Jak ty wyglądasz? Musimy się zmienić. Dobra, kochani. Zaraz wracam, bo muszę ją zmienić, a nie będziecie patrzeć na to, bo to nie wiem, może bo trochę potrwać. Dobra, kochani, mamy to. I zmieniłam jej Hope na przez jedno P, bo tak. <laughs> Bo jednak te dwa P mi przeszkadzały. No i ona wygląda mniej więcej tak, tu ma spódniczkę z takim sweterkiem z truskaweczkami. I takie fajne buciki, rajstopki. To jest na co dzień, to jest oficjalne, coś takiego. I jest spoko. <coughs> To jest piżamka, uwielbiam tą piżamkę, bo ona jest taka cute, taka uuu. Imprezowe jest takie. Wiecie, no bo to jednak jest od rodziny alternatywnych trochę, no bo w sumie, znaczy alternatywnych, takich rockowych, nie? Bo no oni słuchają bardziej takiego, wiecie, rocka i tak dalej, jak ja sama. <laughs> No i to jest na ciepłą pogodę. Takie kapciuszki, znaczy kapciuszki, no takie buciczki z modów, to też jest z modów. No i dałam jej to. No i na zimową, no to taki. Ale zrobię jeszcze chyba jedną, bo ja zazwyczaj robię jeszcze jedną, jak jest tak, żeby po domu. Dlatego damy jeszcze jedną. No i możesz mieć te buty też. Nie pasują. <laughs> Dobra, tak. No i tak jak będzie takie, wiecie, po domu na zimę. No. I to jest wszystko.
Teraz muszę kupić jej łóżeczko. <laughs> Za dużo funduszy to nie mamy. Dobra, daj to. Mhm. No. Co ci tu przeszkadza? Jak mnie to wkurza w Simsach, nie? Wiecie, że jest miejsce, a <clears throat> nie możesz tego dać, bo nie, bo w Simsach musisz mieć to wygraniczone. Dobra. Więcej nie dam nic. Aha, i to mi zamknij. Zamknij mi to! Ilu ulepsz, przerób, nie, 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 to ptaszki. A ty zaraz leżenie na brzuszku czym. Bo czemu by nie? Ale zaraz kończymy odcinek, a w kolejnym odcinku już trochę będzie się fajnie działo w sumie. No tylko niech ona odrobi to zadanie. <clears throat> O kurde. Jak poleciał. O, Morgan dzwoni. Hi, psiapsi. Kurczę, oszczędzanie prądu? Ja bym sobie dała zadbaj o ciało i umysł. Ale no... Serio. No nie chcę, żeby minusy poleciały. Dobra, trudno. Dobrze. Ja głosuję na coś innego, kurde. Bo tak. <laughs>
Kirasha.
No. O, Finn wrócił. Poznałeś jakiś tam kolegę? Nie? Idź weź prysznic. Czy ty poznałeś kolegę? O, jest! Super! No to jest twój przyjaciel. To będzie twój przyjaciel. <laughs>
Aha. Sarapava, Sarapava. Oh. Oh. Califoy. Bersha Musi.
No już nie płacz, nie płacz.
Aw. Yeah.
Musimy się nauczyć na brzuszku. Co byśmy chcieli zagłosować? No, przegrywa z jednym głosem. No, faktycznie przegrywa z jednym głosem, bo tam była z jednym głosem, nie? No, zawsze masz rzutem podjąć ogrodnictwo, ale myślę, że nie masz. Dobra, daj to. I to też. Lu? Aha, ty poszłeś. Chciałam powiedzieć, żebyś zagłosował na ten. No już nie rycz tak. Dziecku daj jeść. Nakarmię z butelki, bo już teraz z butelki. Ja tak zawsze robię, że jak ona już jest takim tym, to karmię z butelki. A jak jest takim niemowlakiem, którym się dopiero co urodziła, tym takim małym dzieckiem, to... No powiedz tak, to czemu ty w ogóle do Fina dzwonisz? Czemu ty do dziecka dzwonisz? No to karmię ją tak jak karmi się, tak jak nakarmić matka, nie? W sensie, no jak może, o. No, uju, jakie słodkie! Jak to słodko wygląda.
Gedna. Ooh.
Jak słodko. Ojejku. Słodko. Już? Czy ty możesz odrabiać zadanie?
Nizzle.
Aha. Co? Okej. A bo ty masz jeszcze ten projekt, ja nie lubię tego.
Luna.
<laughs> Nie wiem, to po prostu nie lubię. Dobra, kochani. Ale ja kończę ten odcinek i zaraz się widzimy z kolejnym. No i to będzie prawdopodobnie ostatni odcinek Mii.
Ah.
I jeszcze zobaczę. To jest takie 90-80% szans, że to jest ostatni odcinek od serii Przygody Mii. Będą jeszcze inne serie z Simsami, to na pewno. Ja dziękuję za oglądanie. Widzimy się <laughs> zaraz, w sumie tak jak powiedziałam. Także widzimy się w kolejnym. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, zasubskrybujcie. Będę naprawdę mega wdzięczna, to mnie naprawdę motywuje. No i jak macie jeszcze pomysły jakieś z innymi grami, to możecie zasugerować w komentarzach. Rozważę ten pomysł. Widzimy się zaraz. Cześć!